Bogdan, powiedz ten dowcip o radio, że
O radiu, dobrze. Więc
Do odsłuchu troszkę.
tylko jestem w Nowym Jorku, 65 rok, czyli nikt z was jeszcze na świecie w ogóle nie był. I proszę sobie wyobrazić, że moja żona, ówczesna żona, mówi tak: Bogdan, kup radio tranzystorowe Małgosi. Małgosia to siostrzenica. Chodzi o to, rozumiesz, że ona się bardzo dobrze uczy. Ja mówię, dobrze, w porządku. 42 ulica, róg Broadway, jest pan Jezołe. Andrzej, nie gadaj, słuchaj to, bo ja nie będę powtarzał.
Ale ja gadam o rozwodach teraz.
I ja mówię, że z pantałyku mnie wybił, no. Pan tu, a łyk tam. No, widzisz. I taka jest sytuacja, że kup, rozumiesz, to radio tranzystorowe, tylko nie zapomnij, że u nas w Polsce, czyli w Europie, jest prąd o napięciu 220 V, a w Ameryce 110. Nie zapomnij. I ja mówię do tego Żyda, słuchaj, powtarzam mu to, Jezołe, chodzi o to, żeby...
Jozue był z Płońska, tak?
Tak, z Płońska, stary Żyd z jednym zębem. I on tak się patrzy na mnie, patrzy, mówi, a co to za różnica? Radio nie wie, gdzie się znajduje.